Hej, cześć, witajcie na moim kanale. Ze mną jest gość specjalny. Przywitaj się.
Ania.
Tak, była już Ania z filmiku z serii Chowanego. I to jest znowu ta seria, gramy w tą serię Chowanego. I tak, ja będę szukać, więc to jest nasz domek do szukania, w sensie do odliczania. I liczę do 20.
Dobra, ale przygotuj się, że ja muszę trochę mieć dłużej, bo ja latam.
A, bo Ania, nie wiem, coś naklikała i albo coś się samo zrobiło i ona lata. I teraz nie wiem, gdzie jest. Dobra, to powiedz, jak będziesz gotowa.
Ale to się przydaje, bo... O nie, to się przydaje, bo jak się kogoś szuka, na przykład ja szukam Mai, to szybko ją znajduję z lotu ptaka. Wiem, gdzie pójdę.
Tak. Mhm. Więc czekam. I widzimy się po prostu, jak już będzie... Jak już się...
Już.
A, dobra, okej. Już jesteś? Już schowana jesteś? Dobrze, więc po której stronie? A ogólnie to jest inna mapka niż wcześniej. To jest jakiś Minecraft. No po której stronie? Ja nie mam tego lotu.
Ja latam znowu!
Ja nie mam lotu ptaka. Tego trybu włączonego.
Ja mam. Nie wiem, czy mnie znajdziesz.
Zobaczymy, może cię znajdę, bo może jesteś tam w kryjówce. Siema. To ty? Ej, to jakiś typek. Typek się tu chowa, okej. Więc nie tylko my gramy w chowanego. Okej.
No. Dawaj, dawaj.
Okay. Nie wiem, czy tu może być. A po której stronie jesteś?
O, czekaj. Po stronie pustyni.
Po stronie pustyni. Czyli po tej stronie jesteś. Okej, tu cię nie ma.
Powiem ci tyle. Ty mnie nigdy nie znajdziesz. Nigdy mnie nie znajdziesz. Po prostu
No, nie bądź taka pewna.
nigdy mnie nie znajdziesz. No chyba, że coś zrobisz, ale Wątpię.
Okej.
Wątpię, żebyś to zrobiła.
To nie wąt. Bo ty masz ułatwione.
Bo latam.
Okej. Ale tu nie ma więcej rzeczy. W sensie kryjówek.
<laughs>
O nie, nie chcę się zabić.
Czekaj.
Bo zaraz zginę. To niby nie jest. Po stronie pustyni.
Powiem ci tyle, jestem bardzo, ale to bardzo wysoko. Tam nigdy nie dojdziesz, ale powiedz, gdzie mogę być. Jeśli zgadniesz, to ja wtedy zejdę, bo ty nigdy tutaj nie wejdziesz.
Jesteś tam na samej górze, na tym klocku jakby.
W którym klocku?
No, nad pustynią. W sensie nad tą wieżą.
Że... Ale o dach ci wieży chodzi, czy...
Nie, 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 nie. Tam na tym bardzo wysoko, wysoko, wysoko.
No.
Tam.
Jakby chmury?
No.
To brawo, znalazłem się. Że oczywiście mnie nie znalazłeś, no ale byś miała... Masz bardzo trudne zadanie.
No, o, tam.
A widzisz, lecę.
O, tam leci właśnie Ania. Dobra, więc teraz ty czekaj chwilę, bo ja muszę się zabić.
Ty byś mnie nigdy nie znalazła, bo...
Bo i tak mam mało życia. Chociaż nie. Tutaj nie, bo tu już byłam.
No.
Dobrze. Więc nie, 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 bo ja nie wiem, gdzie mogę...
Już?
Chociaż mogę tu się skryć. Więc już.
No.
Możesz mnie szukać.
Już?
Tak, możesz mnie szukać.
O.
No, więc tak. Jakaś dziewczyna do mnie tu dołączyła do tej kryjówki. Tylko nie wiem, jaki nick ma. Widzisz mnie? Oj, bo ja się wychylam tutaj. Aha, nie mogę się wychylić, bo tu jest jakiś blok. Aha, po co się wychylałam?
Ciekawa jestem, czy mnie znajdzie.
Mam cię.
Dobrze, po co się wychylałam, to ja nie wiem. Dobrze.
O! Przestało!
O! Ania już nie ma lotu ptaka. Ja też nie mam. Więc Eureka. Więc Ania, teraz ja szukam. To jest ten dom. Okej. Więc mamy już równe szanse.
I tak za 5 minutek, za 5 minutek znowu cię włączę i takie.
<laughs> Dobrze, więc ja liczę do 30 i widzimy się, jak już policzę do tych 30. Więc ja już policzyłam. I okej. Po której stronie jesteś?
Po stronie tego drewnianego słupa, wieży, o,
Nie da się tu. Widzisz pustynię?
widzę. Już pomaleńku.
Wydawało mi się, że ona tu była. O nie, spadłam. Dobra, jeszcze raz chodzimy. Więc tak, po prostu idziemy sobie. I kochani, napiszcie w komentarzach pozdrawiam, a przypnę wam serduszko. I możecie pisać, z kim mam nagrać następny odcinek. I czy chcecie po prostu taki maraton, jeden dzień maraton, czyli na przykład 3-4 odcinki w jeden dzień. I z kim?
Maja, dobrze się czujesz? Zwariowałaś? 4 odcinki, jeden dzień.
Dobrze się czuję.
No.
Więc tak, o Jezu, o nie, tu jest kaktus. Więc widzimy, Ania, nie uciekaj, hello.
Nie. No cóż, no cóż.
Myślę, że ty ostatni raz już będziesz mnie szukać i po prostu zakończymy odcinek.
Dobra, ja jestem na koronie drzewa, więc jakby ktoś to...
Dobrze. Więc tak, możesz już szukać w sumie, nie musiałaś liczyć do 30.
Już? Mogę cię szukać?
Tak, możesz.
Po której stronie jesteś?
Po stronie domków.
Na domku.
Tak, po stronie domków. Po stronie domków jestem.